Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, szesnasta czterdzieści sześć. Samochody, od czasu ich powstania, ewoluowały w imponujący sposób i w niczym nie przypominają tych z początków ich istnienia. Obecnie są już wyposażone w technologię, która sprawia, że jazda jest wygodniejsza i przyjemniejsza. Fotele elektryczne są jednym z najnowszych rozwiązań w samochodach. Nie używają już dźwigni ani pokręteł do regulacji pozycji. Teraz wykorzystują silniki elektryczne i przyciski, które pomagają przechylać, podnosić lub regulować fotel tak, aby czuć się najbardziej komfortowo. W rzeczywistości niektóre samochody z elektrycznie sterowanymi fotelami posiadają opcję ogrzewania, chłodzenia i masażu. Czy elektryczne fotele są powszechną funkcją? Ponieważ samochody mają coraz więcej funkcji, elektryczne fotele stają się coraz bardziej powszechne. Jeśli producent oferuje pojazd bez elektrycznie sterowanych foteli, jest to zazwyczaj podstawowy poziom wyposażenia. Elektrycznie sterowane fotele są prawie powszechne w miarę przechodzenia przez ofertę marki i poziomy wyposażenia. Wysokiej klasy i luksusowe marki często oferują samochody z elektrycznie sterowanymi fotelami, które mają dodatkowe opcje regulacji i konfiguracji. Jak przestawić elektryczne fotele bez prądu? Jeśli elektryczne fotele w Twoim samochodzie nie działają, możesz je przesunąć za pomocą narzędzia do nawijania. Zwijacz wygląda jak drut z uchwytem na jednym końcu i końcówką przypominającą śrubokręt na drugim. Włóż końcówkę do odpowiedniego gniazda na spodzie siedzenia i obróć uchwyt, aby przesunąć siedzenie do przodu i do tyłu. Ruch fotela będzie powolny i ograniczony do ruchu do przodu i do tyłu, więc znacznie lepiej jest je naprawić. Czy mogę dodać elektryczne fotele do samochodu, który ich nie posiada? Jeśli producent samochodu oferował Twój model pojazdu z opcją elektrycznie sterowanych foteli, może on mieć niezbędne połączenia, aby dodać je później, nawet jeśli wybrałeś pakiet wyposażenia, który ich nie zawierał. Sprawdź u swojego mechanika, czy jest to możliwe. Jeśli możesz dodać elektryczne fotele do swojego samochodu, będziesz musiał wymienić fotele na modele z funkcją elektryczną. Możesz być zainteresowany.